Hej, połowa lutego postanowiłem trochę przewietrzyć banany i zobaczyć, jak one przezimowały. Czy przezimowały. No, zima jeszcze trwa, ale na szczęście jest w tym momencie dość ciepło. E, odsłonimy basioki, odsłonimy dajiao i lasiokarpę. Mam nadzieję, że te banany przeżyły, przetrwały. Do dajiao zaglądałem z dwa tygodnie temu. Nie wyglądał za ciekawie. E, troszkę go podciąłem, zobaczymy dzisiaj. Pierwsze z brzegu basio. No ja je przycinałem dwa tygodnie temu. Sprawdzałem, e, jak się mają. Oprócz tego, ten widać, że był cięty. Ten również są zielone. Tego nie ciąłem, ale coś widzę, że się powoli wysuwa. Zobaczymy dzisiaj. No, zobaczcie. Idealnie. Czyli tak, ta kępa to jest zewnętrzna. Przezimowała w miarę fajnie. Zobaczymy zaraz gdzieś tam po środku i dojdziemy do lasiokarpy. Następna kępa. Tych nawet przycinać nie trzeba. Widać, że chcą rosnąć, powoli się wysuwają. To jest następny odrost. No basje to mocarze, więc im takie zabezpieczenie na zimę wystarczy. Dobra. Tak się prezentuje lasiokarpa. Jest zielona. Zobaczcie. Więc mam nadzieję, że coś z niej będzie. Jeżeli tak by było, to wielki sukces. No tutaj ten odrost nie bardzo. Zobaczymy niżej. No rewelacja. Główny pień. Patrzcie. Coś z tego będzie. Zimę mieliśmy dość mroźną. No tutaj widać, że te boczne nie bardzo, ale o, patrzcie, jaki zieloniutki jest. To jest pewniak, że on będzie rósł. Tutaj też jest bardzo fajnie. Nie będę ich teraz golił. No zobaczcie. Jeżeli nie przyjdzie zima ponownie, no to na ten moment lasiokarpa na pewno yy, przezimowała. Dajiao, tak jak wspominałem wcześniej, jakiś czas temu już go przycinałem, żeby zobaczyć. I raczej z niego nic nie będzie z głównego pnia. <clears throat> Mam nadzieję, że puści z odrostów. Zobaczymy. Jest dość twardy, ale niby biały w środku jest.
No może. Może zobaczymy, jak się zrobi cieplej. Powinien wystartować. Dobra, zobaczymy teraz. Sobie przypomniałem, że jeszcze w, w gruncie mam yunnanensis, którego nie sprawdzałem. I ciekawe, jak on wygląda. Tylko go muszę gdzieś tutaj znaleźć, a tak niedokładnie pamiętam, gdzie on jest posadzony. Dobra, trzeba będzie przekopać trochę słomy i go znajdę. I mam yunnanensis. No, powiem wam, że jest obiecująco. Dobra, przytniemy go trochę. Góra jest zmarznięta. Coś białego jest po środku. No, możliwe, że ten też będzie żył. No nieźle, nie ma czarnego środka. Może coś z niego będzie. Jesteśmy przy Sikkimensis Red Tiger. Też go ciąłem jakiś czas temu. Zobaczymy dzisiaj. To jest jeden z dwóch, który mam w gruncie. Też będzie żył. Powinno być ok. On miał dwa odrosty. Te odrosty tak nie bardzo. Chociaż o, ładne zielone. Tu jest jeden. Tu jest drugi. Na razie nieźle. Zobaczymy, czy przetrwają do kwietnia. Jeżeli w kwietniu powoli ruszą, no to będzie pełny sukces. Zwłaszcza jeżeli chodzi o Lasiocarpę i Yunnanensisa. Ponieważ jeżeli chodzi o Sikkimensis Red Tiger, to znajomy tak już zimuje bodajże dwie czy trzy zimy i daje radę. Jeszcze zobaczymy, bo tam gdzieś z przodu miałem dość dużą kolokację Pink China. Zobaczymy, jak jeszcze ona sobie poradziła. Pink China też sobie fajnie dała radę. Jest różowa. Jest zdrowa, o. Już listek zaczął wychodzić. Gdzieś łodyga po starym liście albo po, po kwiatostanie. Gdzieś są odrosty, idą. No, bardzo fajnie. Dobra, to by było na tyle. Dzięki śliczne i do następnego. Hej.